Siema z rana, niedziela rano. Budzimy się. Moja żona już tak się szarogęsi się w, ten, w kuchni. Ja tak patrzę, że chyba słyszę, że chyba o, ktoś tam już chyba, chyba żyją chyba. Tak, słyszę piewola.
Kurwa, mówią tak.
I tych innych.
Człowiek nie może oddychać, dusi się, nie?
No, ładny dzień.
A
A bo co? A bo w ogóle, zobaczcie to. To jest coś w ogóle pięknego. Wstaje się i się widzi co? Piękną rzekę. Ale to jest takie trochę mleczne, może z tej strony będzie. O, z tej strony będzie lepiej, lepiej widać. Macie. Piękna rzeka. Co kochanie, jak to jest? Poranna kawa lub herbata będzie. Każdy je śniadanie. Mamy tu ugotowane. Dziadek Piowol smaży.
Dziwnie patrzy.
Mega. <laughs> Dobra, jak to wyglądacie? No tacy w miarę jesteście.
Mój ojciec wiesz, jak robił kiełbasę? Wiesz, jak mój ojciec robił kiełbasę? Dwa widelce plus minus do kontaktu i moment było.
Zobaczcie, a tutaj co się dzieje?
Nie nasze to nawet fajnie sobie popatrzeć w te gapki.
Wymiana kapslami, tak? Jakieś specjalne?
E.
Odmianę grosza, zielony pierścień, czerwony pierścień.
A to nie są, a to są polskie czy nie?
Nie, nie.
E.
Nie, to są te.
A my mamy polskie ten brąz. O, tu jeszcze coś w woreczku.
A będziemy rozrzucać.
O kurde.
O, tu są takie fajne.
O. Ta, tu są starsze karty.
Tam pod ścianą to uważaj, są szkła w tych bucikach.
No, każdy może szukać. To są suche, suche połowy. I zobaczcie, no Asia właśnie złowiła kawałek nożyka na sucho.
Może.
No niestety, takie rzeczy są też. Trzech się patrzy, jedna szuka, a tam jeszcze Łukasz. No. Czyli wszystko jest jak należy. <laughs> Właśnie Piowol neutralizuje zagrożenie dla innych złomiarzy. Dostaliśmy informację, że tutaj coś się działo, że coś może być tutaj. Na razie takie bliskie rzuty. Zobaczymy. I tak zrobię tak z dwadzieścia kontrolnych rzutów. I zobaczymy. Bo to nie można robić tak, że to jest jeden rzut i już, już to nie, już oceniam, że tu nic nie ma. Nie, to jest błąd typowo świeżaka. Trzeba przynajmniej z dwadzieścia razy rzucić.
W jedno miejsce i zobaczymy. Pierwszy raz. Pierwsze wyciągnięcie. A czy nam coś, coś będzie sugerowało? Oprócz tego są krzaki. Yy, już to sugeruję. Zobaczcie. Tego na magnesie nie było. Tego na magnesie nie było. Czyli tutaj to czy będzie. No, jestem w tym miejscu dalszym i zobaczymy. Pierwsze przyłapanie. Trochę mi się zsuwa, coś, coś, coś czuję. Ale jest. To, ale jakie to ciężkie. Kurde, nie wiem, czy to dam radę wyjąć. O ja pierdzielę. Ty, ja wiem co to jest. Tuleja łożyskowa od y, mostu, wiesz?
No.
No na tym się, wiesz. Krzysiu, będziesz mi potrzebny. Nie wiem.
Do wejścia?
Tak, do wejścia, spróbujemy go. Ciężkie jak cholera, wiesz?
Nagrywasz czy nie?
Tak, nagrywam, bo to wiesz. To ludzie widzieli, że to nie jest takie hop siup, to jest lekkie wszystko. Yy, staram się, bo się rzucić.
No.
O! Sięgniesz, nie? Ja lecimy te pokrzywy stąd. Nie wiem, czy tam będzie coś. Może być albo nie być, ale zobaczcie, jak się rdza wyłania. Z tego miejsca i z tego. Z brzegu. Wystaje kawałek stali. Doskonale ją widzę. Nie wiem, czy widzicie, tylko próbuję dojść, bo to nie jest takie łatwe. Wow, dobra, ręcznie spróbuję. O! Tak, kawałek stali. <laughs> Drewno kawałek, ale udawało niesamowicie dobrze. No deska leży. No normalnie nie wiem. Nie, nie, dziękuję. Ja tobie oddam. Niestety tam nie chcę iść, bo po prostu nie wiem, co mogę się spodziewać. Mam Tigera Twina na tym, na haczyku, na lince. Mogę sobie poholować, mogę sobie pozwolić. O, kamieniste dno. Bardzo, o, fajnie przyciąga. O, cholera. No powiem wam, że chyba coś jest. Mhm. Coś jest. Albo tam było, już wiem gdzie. Albo coś nadal jest na magnesie, nie wiem. Się zobaczy. Yy, nie ma, ale tam coś było na pewno. Bo po prostu tak mi haczyło niesamowicie, że wow. Dobra, kolejny raz próbujemy. Za każdym razem to trzeba tam próbować w to jedno miejsce. No i się uda w końcu. Może być tak, że to mógł być jakiś towar fajny, ale też może być tak, że o, nie, tam coś jest. Albo kamień, albo teraz to coś to spadło.
Chyba tam podejdę, bo widzę, że tam można chyba podejść. Głębokość mi na to tu pozwala, bo tu już właśnie byłem przed tylko. Idę w to miejsce. Zobaczymy. Tylko idę, postaram się tak iść tak mądrze, że wiecie, no najpierw noga, maca, czy mamy dno. Bo jak nie, nie ma dna, no to wiecie, no to bye bye, bye, pod wodę. Idziemy. Więc tego byśmy chyba, no nie chcieli. Dobra. Tu jest to coś. Tu jest, mi się wydaje, że tu jest głęboko, dlatego postaram się wejść o tędy. Tu, tu jest jakaś skarpa w ogóle. Fajnie. No to coś jest. No kurde.
Jest coś?
Właśnie holuje coś. Dużego, dużego. Kurde, zerwało się, no. Ale zobaczcie. W tym miejscu pojawiła się jakaś rdza, jakiś złom. Czyli tam coś jest. Mega.
Sonar zapłonie, to ja nie wiem, co będzie.
Jeszcze, jeszcze. Tam jest głębia, cholera, to nie chce mi się wchodzić do wody. O, ale to łapie mi to. Niestety akurat zamuliłem się tu się bardzo. Zobaczymy też coś nowego. Nie, to już było. I tak do skutku. I tak. dwadzieścia razy trzydzieści w jedno miejsce. No, tu łapię, łapię, fajnie łapię. Dobra. Złowię, to pokażę. Powiem, że chyba będę to miał. Ale to będzie kosztowało mi dużo energii. Mam to. Mam to. O kurwa. Ale tam jest coś ogromnego. Wow. Kolejne zdobycze. Z tego jednego miejsca coś takiego, malutkie pierdółki. Ale no, coś tam ewidentnie jest. Nie to, że to wyjmę, bo się zrywa non stop, bo jest zaklinowane coś ogromnego. Mi już brakuje powolutku siły trochę na to nawet. Powiem tak szczerze, mimo że jestem człowiekiem raczej silnym, mi się wydaje, to to daje... O! Daje to się mocno we znaki.
Nie, chyba to odpuszczę, bo to jest zbyt duże. O, jakieś zgliszcza dalej są. Już pokazują. Tam coś może być. Dobra, ostatni rzut, jak nie to niebo. Już mnie kręgosłup boli. Dobra, to miejsce już ostatni rzut, bo to nie ma sensu, tam to się tylko z tym się albo mijam, albo to przapuję i mnie strasznie męczy. Dlatego trzeba rzucać w kolejne miejsca i się na to, to nie patrzeć. No ciągle w to samo miejsce mi to przyhatuje. Dobra, zmieniamy miejsce i się patrzy. Co to za zwierz? A to raczek. Macie pięknego raka. Wow. Widać go, widać go. Wiktor i Jasia już są w tym.
Co ty gadasz? Tak daleko?
No patrz. No.
A bo ja po tej stronie nie byłam, ja byłam tylko po tej.
Patrz, zobacz.
Co ty gadasz, pokaż.
Weź sobie. O! O!
Nie, poszło bez tego.
I widzisz, mi, mi, mi dawało radę, a się wzięła. Jak ładnie.
Ładnie.
Przerwa na grochówkę od Krzysia. No to będę unosił się jak bojka na wodzie. Kolego odjeżdża, fajnym maluchem. Smacznego, Grzesiu. Smacznego, Wiktor. Przepyszna była grochówka, wszyscy jedli.
Ile tu? Aha, myślałem, że to mucha.
Jem sam w domu ją.
Wszyscy jedli.
Nie no, lubię.
O. No aż tego muszę nakręcić. Zobaczcie, jak chłopaki czyszczą towar, żeby oddać na skup złomu jak należy. O, mu towar jak należy. No i u Wojtka czyste giery oczywiście też tu jest. Dobry towar, wspólnie zbieraliśmy. No, najlepsze magnesy na rynku, oprócz tego czegoś. Oj, jest towaru. Te są po to, żeby woda była w nich.
Się przelały?
Tak, niestety, no. Trochę tego towaru było. Po co, żebym magnes położył? Poproszę. I zobaczymy, co to będzie. O, wyrwie czy nie wyrwie? Zobaczcie, tutaj trawa jest. O kurde. No, jest, nasza łopatka się przyda. Coś dużego jest. O cholera. No kurde, dobra. Pokażę, jak wyjmała pięknie.
A ja tu chodziłem.
To jest Larsen, zobaczcie, bo to jest jedno obok drugiego żeberka, są równolegle. No, Larsen, jak, jak nic. Macie? Płytka stalowa, pięknie. A u mnie Larsen idzie. Pozwolisz? O ja, no mówię, Larsen jest. Ile tak waży?
dziesięć piętnaście kilo.
No więcej będzie, jak mi się wydaje, nawet, bo jest ten gruby. Mega.
Z piętnaście.
Towar jest tutaj gdzieś. Ale, u, sucho. O kurde. O, ma to. Ale to jest pod spodem. Pod tym kamieniem jest. Tutaj jest.
Nie.
Tam jest coś. Tam na bank coś jest. Tam na bank jest.
Tu.
Ale tutaj też.
Nie tutaj.
O, tutaj. O kurde. O kurde. No. O kurde. Larsen razy dwa. Okej. Jak nic. A zobaczymy, czy może go... A nie, jest. O! Pozwolisz? O! O! Jest i płytka. O! Ładnie płytka, ładnie, pyszna. No. Jesteśmy na wsi, więc wszystko się zgadza. Ja bym się zdziwił, gdyby to szło yy, stado byków, a tu idą piękne krówki. Na kolejnym miejscu. Tutaj. Tu jest coś jest.
Coś tu było, już nie ma? No dziwna sytuacja co najmniej. Co jest tutaj? I zobaczymy, czy może to będzie. Bo tam były takie malutkie zgliszcza. No tutaj o, też jest kawałek stali. Kolejne miejsce jest, jest towar. No jest. Piękny Pręcisław. A u Piotrka jakieś blacha. Coś jest. Coś widzę, że mam klienta na, na magnes.
Bo chodzisz moimi ścieżkami.
Coś widzę, że będę miał klienta na, na magnes. Staje. Zobaczcie, lekko wystaje i zobaczymy. Wraca do huty. Albo i nie. Dobra, zaraz to wykopię. Całość się rusza. No i zobaczymy. O, o, takie coś. O, pięknie. Od starego mostu. I właśnie jest dowód, że tu był most niebieski czy tam zielony. To był uchwyt pewnie na jakąś rurę. Grzesiu, zobacz. Żywa fafika i zobaczcie. Jest towar.
Taki kawał.
I tu jeszcze jakieś pręciki, kawałek płaskownika widzę. I tam wcześniej jeszcze widziałem od ciebie, co? Ten sam dołek. Coś tu macham. A tu jeszcze coś mi tak spina. No zobaczymy. Na żywo. O. Było to? Nie. A głębiej, zobaczcie jeszcze jak. Znacznie głębiej, coś, coś jest jeszcze. O kurde. Tu będę sobie, muszę sobie trochę pogrzebać. No. O kurde. No to zobaczymy dalej. Co to będzie? Zdejmuję. Zobaczymy. O! Kolejna część starego mostu. Dołek zakupujemy. Jakieś dziesięć piętnaście centymetrów głębokości, jak widać.
O kurde. Poszukiwania złomu są fajne, zobaczcie. Piotrek patrzy z niedowierzaniem, a tutaj towar jest. Tak, tu jest towar.
No towar to gdzieś zawsze jest, no niekoniecznie tu. No.
A się koniecznie tutaj, bo ja jeżeli go zlokalizowałem, to jest. O kurde. Coś głęboko siedzi. O, już. No, o, obtarłem. No nie, nie mówcie, że płytka kolejowa <laughs> tak daleko. Nie jest płytka, ale jest... Ale jaki ładny elemencik. Widziałeś?
No widziałem. I tu szłem.
No i to? Nie, kamień nie. Jest kawałek tego.
Płytusia.
Jest, jest towar. A teraz u mnie. Tu jest.
To jest sucho jest strasznie.
Wiktor, Wiktor pomógł. O właśnie. Jest ruch w interesie duży. A zaznaczymy jeszcze, bo jeszcze tego. Nie, tu już nic nie ma. I znowu zakopujemy.
Czy mi się zdaje?
Za szybko, Grzesiek.
Coś się od spodu przylepiło, jakiś kapsuł.
Kastel to twój. Szuraj nim, ten Wiktor, po tym, po ziemi, wiesz? Tak jest tam najlepiej. No i dwa pręciki obok siebie.
Nawet trzy.
Trzeci.
Braciszkowi.
No to kurde. Ja akurat No.
Tylko położyłem.
O, jest od razu. Patrz, i jest na wierzchu. Obok, obok, obok spróbuj, tak. No, to dużego będzie. O kurde, ale puta. Ale masz przekładkę.
O.
I teraz magnesem w to samo miejsce. Tak, tak, za mną jest taki niesamowity pierdzielnik, jest w naszym kamperze. Siema i niech zło wam sprzyja oraz proszę bardzo o pozostawienie komentarza, subskrypcji i lajka. Cześć.